Koleją wąskotorową zwykle określa się trasy pociągowe o torach, których rozstaw jest mniejszy niż tysiąc czterysta milimetrów. Ciekawostką jest fakt, że w połowie dwudziestego wieku na świecie taka kolej stanowiła aż dziewiętnaście procent wszystkich szlaków transportowych i było jej więcej niż kolei szerokotorowych, które reprezentowały jedenaście procent transportu szynowego. Pierwsza kolej wąskotorowa powstała w Walii, Wielkiej Brytanii, a na kontynencie był to szlak między Lincem a Budziejowicami. Na ziemiach polskich najdłużej funkcjonującą, czyli od połowy dziewiętnastego wieku do dziś, jest Górnośląska Kolej Wąskotorowa. Tego typu transport powstawał głównie w celu przewozów przemysłowych, a także polowych i leśnych, ale istniały również składy osobowe. Wyjątkiem jest Japonia, gdzie większość sieci pasażerskich ma standard wąskotorowy. Kluczowymi argumentami w eksploatacji takich pociągów jest stosunkowa łatwość w budowie infrastruktury oraz możliwość stosowania większych pochyleń i mniejszych łuków na szlaku. Natomiast do minusów wąskotorówek należy mały tonaż przewozów oraz niewielka prędkość, która w naszym kraju wynosi maksymalnie około czterdzieści kilometrów na godzinę. Jeszcze w ostatnim dziesięcioleciu dwudziestego wieku koleją wąskotorową mogło pochwalić się Sompolno, leżące w powiecie konińskim na lewym brzegu Noteci. Linia ta powstała w okolicach miasteczka w tysiąc dziewięćset jedenastym roku na potrzeby dowozu buraków cukrowych do cukrowni w Gosławicach. Do samego Sompolna kolejka dotarła w tysiąc dziewięćset czternastym roku, a dwa lata później na trasie tej ruszyły składy osobowe. W czasie pierwszej wojny światowej linia służyła głównie zaopatrzeniu wojskowemu. Rozstaw szyn pierwotnie wynosił siedemset szesnaście milimetrów, a do pobliskiej cegielni wybudowano tory o szerokości sześćset milimetrów. W szczytowym okresie popularności tej formy komunikacji trasy wokół Sompolna liczyły blisko sto pięćdziesiąt kilometrów. Łączyły miejscowość między innymi z Kołem i Koninem. Po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym rozstaw szyn ujednolicono do szerokości siedmiuset pięćdziesięciu milimetrów. By móc obsłużyć szlak kolejowy w Sompolnie, wybudowano stację, lokomotywownię z warsztatami oraz wieżę wodną. Jeździły tu lokomotywy parowe produkowane w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku w zakładach Fablok w Chrzanowie.
Na wyposażeniu kolei były także lokomotywy spalinowe produkcji rumuńskiej. Wagony osobowe pochodziły z fabryk w Świdnicy, wrocławskiego Pafawagu i Bukaresztu. Znaczenie kolei wąskotorowych zaczęło maleć wraz ze wzrostem transportu samochodowego w Polsce. Systematycznie zmniejszał się też tonaż przewożonych koleją ładunków. Między tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym a dwutysięcznym rokiem z dziewięćdziesięciu czterech tysięcy ton do trzydziestu dwóch tysięcy ton rocznie. Koleje wąskotorowe z Kujaw i Wielkopolski stanowiły wspólny organizm pod nazwą Kujawskie Koleje Dojazdowe. Linia przez Sompolno należała do tej struktury do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, a potem została wyodrębniona jako Sompoleńska Kolej Dojazdowa. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym została włączona do Poznańskiego Wydziału Kolei Dojazdowych, ale wkrótce postawiono ją w stan likwidacji. W dwa tysiące pierwszym roku zaproponowano samorządom lokalnym przejęcie linii dojazdowych. Władze lokalne po przeanalizowaniu kosztów utrzymania linii i jej opłacalności nie skorzystały z tej oferty i tym samym przedsiębiorstwo i trasa kolejowa oraz infrastruktura zostały zlikwidowane. Część taboru odstąpiono innym zachowanym liniom, między innymi Gnieźnieńskiej Kolei Dojazdowej i Sochaczewskiej Kolei Muzealnej, lub zezłomowano. Po stu latach od powstania kolejki wąskotorowej w Sompolnie zakończyła ona swoje istnienie, a dawny budynek stacyjny wyremontowano i przeznaczono na cele mieszkalne. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim lokalny samorząd stał się właścicielem całego szlaku kolejowego na obszarze gminy. Obecnie na tych terenach powstają ścieżki rowerowe.